Damian Wziętek, witam serdecznie. Pochodna 1 przez x jest równa minus 1 przez x do potęgi drugiej. Pokażmy, z czego to wynika. Z własności potęg wiemy, że x do minus pierwszej jest równe 1 przez x, a pochodna x do minus pierwszej jest równa minus 1 x do potęgi minus drugiej, a x do potęgi minus drugiej jest równe 1 przez x do potęgi drugiej. Dziękuję.